Co można kupić za dwadzieścia złotych? Można kupić bilet do kina, można kupić kwiaty, ale można kupić też emocje. Przemku, powiedz nam dwa słowa o torze, który jest za nami.
Są tutaj wąskie i kręte zakręty, kilka szybszych odcinków, zjazdy i podjazdy. Tak na dobrą sprawę mamy wszystko. Taką pigułkę stworzoną specjalnie dla miłośników quadów.
Żeby móc pojeździć na quadach, potrzebny jest tor, ale są też potrzebne quady. Jakim sprzętem dysponujecie?
Kilka lat temu zdecydowaliśmy się na wybór Yamahy. W tej chwili nasza flota to trzydzieści pięć quadów właśnie tej marki.
Kto najczęściej Was odwiedza?
Bardzo często przyjeżdżają panowie, chociaż w ostatnim czasie zauważyliśmy, że panie również mają niesamowitą moc i chcą nauczyć się jeździć quadem. Zdarzają się dzikie i szalone akcje pod tytułem Wieczór kawalerski i panieński. Tak, to w weekendy przeważnie.
Zimą też można pojeździć?
Zdecydowanie zima jest takim okresem, e, gdzie quad pojedzie na pewno. Quady mają na pewno tą przewagę nad każdym innym sprzętem, mogą jeździć cały rok.
Wspominałeś o tym, że tor jest tak zróżnicowany, że rzeczywiście mogą sobie ludzie pojeździć i wyglądać tak jak ja. A z drugiej strony turysta, który odwiedza na przykład Olsztyn.
Przyjeżdżali klienci w sandałkach, zdarzali się panowie w lakierkach. Jeździli i jedni, i drudzy, bez żadnego uszczerbku na swoich ciuszkach.
Zapraszamy do Parku Rozrywki Aktywnej Bartbo w Butrynach, który leży na, w zasadzie w doskonałym miejscu, bo na granicy niemalże Warmii i Mazur. I to jest też doskonałe miejsce, żeby zobaczyć stada hasających quadów po zielonych łąkach.